To jest program Podatki Info. Witają Państwa Janina Pokaska.
Oraz Sylwia Rzepka.
W dzisiejszym programie poruszymy temat związany z dobroczynnością oraz o skutkach podatkowych z nią związanych.
Wielu właścicieli restauracji włączyło się w akcję przekazywania posiłków personelowi z szpitala. Zaczęły się zatem nasuwać nurtujące pytania, mianowicie, czy od przekazanej żywności należy zapłacić podatek? Myślę, że sprawa nie jest prosta, a wręcz bardzo złożona. Zacznijmy więc od tego, czy przekazanie darowizny w postaci artykułów spożywczych podlega opodatkowaniu podatkiem P I T lub C I T oraz podatkiem V A T. Zatem, co mówią o darowiźnie artykułów spożywczych przepisy?
Przepisy mówią, że darowizna artykułów spożywczych polegająca na przekazaniu wytworzonych przez naszą restaurację posiłków może być całkowicie zwolniona zarówno z podatku dochodowego, jak i z podatku V A T, ale tylko przy zachowaniu pewnych warunków. Jakie zatem należy spełnić warunki? Otóż darowizna artykułów spożywczych będzie zwolniona z podatku dochodowego P I T lub C I T oraz z podatku V A T, jeżeli będzie to nieodpłatne przekazanie artykułów spożywczych z wyłączeniem alkoholu oraz przekazanie tych artykułów spożywczych nastąpi na rzecz organizacji pożytku publicznego na cele działalności charytatywnej prowadzonej przez tą organizację.
I tu się robi mały problem. Dlaczego? Otóż szpital publiczny, mimo że realizuje cele wymienione w ustawie o działalności pożytku publicznego, to znaczy prowadzi działalność w zakresie ochrony i promocji zdrowia, to zgodnie z ustawą o finansach publicznych jest to jednostka sektora publicznego. A zatem, co możemy Państwu zarekomendować? Są dwa wyjścia z tej sytuacji. Pierwsze z nich polega na przekazywaniu posiłków bezpośrednio poszczególnym szpitalom, ale bez zaliczania wydatków z nimi związanymi w koszty uzyskania przychodów oraz bez odliczania podatku V A T. Czyli mówiąc krótko, wydatki związane z przygotowaniem posiłków dla szpitali pokrywamy z własnej kieszeni. Drugie wyjście polega na podpisaniu umowy darowizny z organizacją posiadającą status organizacji pożytku publicznego, za pośrednictwem której moglibyśmy przekazywać wytwarzane przez nas posiłki poszczególnym szpitalom.
Wówczas mielibyśmy pełne prawo do zaliczenia wszystkich wydatków związanych z przygotowaniem posiłku w koszty uzyskania przychodów oraz moglibyśmy odliczyć naliczony podatek V A T. Obydwa te podejścia są bezpiecznymi rozwiązaniami. To, z którego skorzystamy, zależy wyłącznie od Państwa. Jednak jeżeli chcieliby Państwo skorzystać z preferencji podatkowych od wydatków przekazywanych bezpośrednio szpitalom, a nie organizacjom posiadającym status organizacji pożytku publicznego, to radzimy wystosować wniosek o interpretację indywidualną.
W działalności gospodarczej w przypadku darowizn liczy się nie tylko szlachetna intencja, ale również zgodność z przepisami. Na tym kończymy dzisiejszy program. Dziękujemy Państwu za uwagę.
Żegna Państwa Sylwia Rzepka z Kancelarii Księgowej oraz
Janina Pokaska, Biuro Rachunkowe Ancyle.